W pierwszym odcinku pokazaliśmy Państwu, jak otynkować ościeże okienne. W tym odcinku pokażemy, jak tynkować ścianę wokół otworu okiennego. Znowu będziemy potrzebować dwóch prostych drewnianych łat, które tym razem umieścimy do otworu okiennego. Ich długość musi odpowiadać wysokości otworu okiennego, którą zmierzymy. Po odpowiednim dopasowaniu długości łat musimy je przymocować naprzeciw sobie. W tym celu używa się najczęściej listwy, którą musimy odpowiednio przyciąć. To wymaga zmierzenia, przycięcia, ponownego mierzenia, przycięcia. My do tego celu wykorzystaliśmy rozpierak. Ten jest teleskopowy, więc możemy zastosować go podczas tynkowania otworów okiennych o różnych rozmiarach. Dodatkowo oszczędza czas i materiał. Sprężyna umieszczona na końcu rozpieraka zapewnia łatwe dopasowanie łat oraz odpowiedni docisk. W celu prawidłowego i wygodnego umieszczenia rozpieraka obie łaty umieścimy na jednej stronie otworu okiennego. W celu uzyskania odpowiedniej rezerwy na końcowe dopasowanie rozpieraka, jego długość nastawimy w pozycji lekko ukośnej. Po ustawieniu długości rozpieraka umieścimy łaty na przeciwległe strony otworu okiennego, a następnie umieścimy między nimi rozpierak. W celu lepszego umocowania łat na otwór okienny o standardowej wielkości potrzebujemy dwóch rozpieraków i dlatego w dolnej części otworu umieścimy jeszcze jeden rozpierak. Teraz możemy już odpowiednio ustawić łaty. Łaty wypionujemy za pomocą poziomicy. Pion musi być ustawiony bardzo dokładnie. Przez okno wyglądamy często i dlatego powinno to być zrobione naprawdę ładnie i starannie. Warstwę tynku, który będziemy narzucać, nastawimy lekkim wysunięciem łaty od okna bądź przysunięciem jej do okna. Kiedy mamy już prawidłowo ustawione łaty, rozpieraki delikatnym klepnięciem ustabilizujemy. Możemy zacząć narzucać tynk. Przypominamy, że w przypadku ściany, która nie jest wystarczająco chropowata, najpierw musimy przeprowadzić szprycowanie, to znaczy obrzucić powierzchnię mieszanką wody, cementu oraz piasku, a następnie pozostawić do całkowitego wyschnięcia. Bez tego tynk by się nie trzymał ściany. Tynk narzucamy stopniowo od dołu do góry. Narzucając tynk, pamiętajmy od czasu do czasu go zagęścić kielnią. W naszym filmie instruktażowym demonstrujemy tynkowanie fasady wokół otworu okiennego w celu pokazania połączenia z wcześniejszym tynkowaniem ościeży. Tynkowanie fasady lub ścian wewnętrznych to zupełnie inna metoda. W tym celu polecamy wykorzystać jeden z naszych zestawów do tynkowania, który pomoże Państwu w wygodny sposób wyrównać oraz otynkować powierzchnię o jakichkolwiek rozmiarach. Narzucony tynk ściągniemy łatą.
I wygładzimy drewnianą packą. W celu otynkowania ściany pomiędzy oknami potrzebujemy namontować następną pionową łatę na sąsiedni otwór okienny. Dzięki temu będziemy mogli w odpowiedni sposób ściągać narzucany tynk. Zamiast drewnianej łaty, tym razem wykorzystamy taką oto stalową listwę do tynkowania. Zaletą tej listwy do tynkowania jest to, że jest teleskopowa, co oznacza, że możemy ją dopasować do dowolnej wysokości otworu. Dzięki temu w ogóle nie będziemy potrzebować listew, desek czy kołków. Te musimy przyciąć, a po ukończeniu pracy je zazwyczaj wyrzucamy. Stalowa listwa do tynkowania jest również w odróżnieniu od drewnianych idealnie prosta. Stalowe listwy do tynkowania możemy wykorzystać do tynkowania otworów okiennych, drzwiowych i innych. Stalową listwę mocujemy za pomocą turbowkrętów bez kołków w bocznej ścianie otworu okiennego. Część podstawową stalowej listwy musimy wyrównać do pionu, jeszcze zanim przymocujemy część ruchomą. I to musimy nastawić z jak największą dokładnością. Po odpowiednim ustawieniu podstawowej części listwy wysuniemy ruchomą część listwy na wysokość otworu, a umocujemy ją wkrętem. I już możemy narzucać tynk. I ściągać, narzucać i ściągać, a na koniec wygładzić. Po dokończeniu tynkowania rozpieraki w prosty sposób odmontujemy. Listwę do tynkowania odmontujemy łatwo i szybko. I gotowe. Myślę, że i tym razem możemy być z wyniku naszej pracy zadowoleni. Życzymy Państwu wielu dalszych sukcesów.